Cześć, z tej strony Fit Kobietka. W tym nagraniu pokażę Wam, jak zrobić 4 fit sosy do dań. Najczęstsze pytanie, jakie dostaję, to czy dieta, którą rozpisuję, jest nudna, albo czy dania są suche i bez smaku. Nic z tych rzeczy, moja dieta nie jest nudna i Wasza też na pewno nie będzie, jeżeli dodacie do swoich potraw sosy. Przygotuję dla Was dwa słodkie sosy, na przykład do gofrów, do naleśników oraz dwa takie bardziej wytrawne sosy, na przykład do mięsa albo do innych takich bardziej stałych dań. Jeżeli chcecie zobaczyć moje przepisy, to wejdźcie na mojego Instagrama, tutaj gdzieś się wyświetli. Tam dodaję regularnie różne przepisy, bardzo proste, bardzo szybkie i bardzo smaczne. Zaczynamy! Sos czosnkowy, tylko 3 składniki. Jogurt śmietankowy, czosnek i 3 jaja. Do przyprawienia pieprz cytrynowy i sól. Nie wiem, czy widzieliście, ale ja czasami robię sobie pizzę fit. Tutaj możecie gdzieś zobaczyć jej zdjęcie. I właśnie ten sos jest idealny do tej fit pizzy. Dobra, i teraz wrzucamy do blendera właśnie składniki. Najpierw zaczniemy od tego najbardziej płynnego, czyli od jogurtu śmietankowego. O. I wlewamy go sobie całego tam. To jest super kielich, bo on jest kwadratowy, więc ja nie muszę tam niczego używać, żeby popychać w ogóle cokolwiek, bo to wszystko samo się dzieje. Dobra. Teraz dajemy jaja i wrzucamy je sobie. I nie bójcie się, one się na pewno zmiksują, bo to jest bardzo mocny blender, ma super silnik. I wrzucamy do tego czosnek. O. Bardzo biało. I tak, teraz troszkę pieprzu i solimy. Zamykamy. I teraz zobaczcie, tutaj jest ten dotykowy panel i wrzucam sobie, na razie na początek dam sobie na leciutko, zobaczymy, jak to zacznie sobie się miksować, powinno być ok. Zobaczcie, sam się wyłączył, ja sobie teraz zaglądam. Dobra, jest idealnie. Zobaczcie też. Widzicie? On trochę przypomina taki aioli sos, ale naprawdę będzie, myślę, smaczny. I przelewamy go teraz w miseczkę. Kremowy, idealny.
Dobra, i teraz znowu myjemy teraz ten blender. Co robimy? Bardzo prosta sprawa. Wrzucamy sobie szklaneczkę wody, trochę płynu i ustawiamy tutaj na tą opcję plus 5 sekund i on się sam będzie czyścił. Kapka płynu i zamykamy. Dobra. Zobaczcie, widzicie, jak ładnie zebrał i teraz tylko wylewamy to, płuczemy i gotowe. Sosy przygotowuję w moim blenderze. Taki właśnie blender Blendtec. Jest bardzo fajny, bo mogę w nim zrobić zarówno gorące zupy, koktajle, lody, masło orzechowe, hummus, pasty, no i oczywiście sosy. Sos curry mango. Tutaj mamy mango, musimy je szybko obrać. Otwieramy. To możecie zobaczyć, że tam jest właśnie takie śmigło. Ono świetnie tnie wszystko, dosłownie wszystko. Dobra. Pierwszy składnik mango już mamy. Teraz weźmiemy sobie nasz serek. Może weźmiemy ten właśnie jogurt naturalny. On jest pełnomleczny. Dobra. Jest jogurt. Teraz przyprawa curry. Trochę soli. Odrobina pieprzu cytrynowego i cebulka, szalotka. Ja dam sobie dwie takie, wrzucamy. Teraz wszystko zamykamy i miksujemy. Obsługa tego blendera jest naprawdę dziecinnie prosta. Macie tutaj panel dotykowy i po prostu wrzucacie opcje i blendujemy. Dobra. Pierwszy sosik już jest. I teraz po prostu, bardzo prosto wylewamy go.
Jest pierwszy. Sos jagodowy. Tutaj mamy ksylitol i ja teraz rozmroziłam troszkę te jagody w garnku. Zobaczcie, one już tutaj sobie się gotują, będą gorące i dodaję po prostu do nich dwie łyżki takie konkretne ksylitolu. I teraz sobie to fajnie mieszam. Zostawiam jeszcze dosłownie na minutkę i zaraz przelewam do blendera i robimy sos dalej. Dobra, i teraz mamy tak, gorące jagody przelewamy sobie do blendera i dodajemy serek chudy. O. On jest taki dosyć gęsty. I kolejny krok, już miksujemy. Zamykamy. Dobra, myślę, że już jest gotowe. O, super. Zobaczcie. I jest sos jagodowy. On jest też super do pyzy, jakieś kluski, no naprawdę pierogi z twarogiem. Bardzo fajna kompozycja. I przelewamy. On za chwilę jeszcze trochę zgęstnieje. O. Miam, miam, miam. Ja muszę się Wam przyznać, że kiedyś w ogóle nie umiałam gotować, nie lubiłam stać w kuchni, a teraz tak naprawdę sprawia mi to ogromną przyjemność, ale to dlatego, że wiem, że dbam po prostu o swoje zdrowie, o swoje ciało, o swój wygląd. I wiecie co, szukałam bardzo długo właśnie sprzętów do kuchni, żeby mi to sprawiało przyjemność i zajmowało jak najmniej czasu. Wcześniej miałam taki blender, który po prostu strasznie mnie wkurzał, ciągle właśnie musiałam go czyścić, popychać wszystko, coś tam się zacinało co chwilę, no i miał dużo mniej funkcji. Akurat ten Wam bardzo polecam, dlatego że jest to jedna z dwóch największych marek w Ameryce. Ja właśnie czytałam dużo opinii i jest naprawdę świetny, mi się bardzo dobrze sprawdza. Jeszcze jestem w fazie testowania go, ale no jak widzicie, sosy wychodzą super. Zupy już testowałam też bardzo fajnie, na ciepło, na zimno, masło orzechowe super wyszło. I tak naprawdę macie kilka do wyboru, więc też akurat ja mam ten, mam jeszcze taki mniejszy, kielichowy bardziej, a tak naprawdę robię w nich wszystko. I zupy, i sosy, i jakieś tam pasty, i tak naprawdę dla dzieci też się świetnie sprawdza. Jeżeli właśnie lubicie robić dzieciom jedzenie, to też będzie idealny. Dobra, no to co? Przejdziemy teraz do kolejnego sosu i to będzie sos bananowo-czekoladowy. I zaczynamy od serka, to jest serek chudy. Teraz wrzucimy kakao. Ja mam kakao akurat firmy Prozis, takie właśnie. Jeżeli chcecie je sobie zamówić, to będzie gdzieś tam link na dole podany, sobie zobaczycie.
Nie daję go dużo, bo ono jest dosyć takie właśnie mocne. O, powiedzmy tyle kakao. Jeden cały banan. I tak naprawdę tyle. Jeżeli chcecie bardziej słodkie, bo na przykład lubicie bardziej słodkie, to spokojnie możecie sobie tam dodać jeszcze ksylitol albo stewię, albo właśnie miód. Też się dobrze sprawdzi i będzie ok. I to jest sos czekoladowy, który jest fenomenalny do naleśników, naprawdę. Zmienia po prostu totalnie smak. Znowu miksujemy. Teraz dam opcję sobie lodów, żeby właśnie mi tak to ładnie, taką konsystencję właśnie lodów wręcz zrobiło. W ogóle super, super pachnie <laughs> bananem. Dobra, jest już sos czekoladowy. Tak wygląda. Tam widzicie w środku właśnie jest takie śmigło i to właśnie śmigło jest tak, to jest takie tępe ostrze właśnie. Jest dużo lepsze niż takie te poczwórne według mnie. No i jest przede wszystkim mocniejsze. I tak wygląda czwarty sosik. Najważniejsza zasada diety to nie może być katorga, nie możecie rezygnować z czegoś, co jedliście przez całe życie. Na przykład, jeżeli w waszym domu były ziemniaki z sosem, no to teraz też te ziemniaki z sosem możecie spokojnie jeść. Jeżeli jedliście sobie na przykład właśnie jakiś sos czosnkowy do pizzy, jak widzicie, też możecie go zrobić w wersji fit. Dieta ma Wam smakować, ma Wam służyć i ma Was doprowadzić do celu, do efektów. Mam nadzieję, że to nagranie Wam trochę pomogło. Dajcie mi znać, które z tych 4 sosów byście wybrali. Pozdrawiam, Marta.